Pani jako nastolatka śpiewała w zespole weselnym swojego taty, o ile się nie mylę. Czy pani chciałaby, żeby pani córka też tak szybko zaczynała dorabiać, zaczynała pracę zawodową? Czy to, to jest takie doświadczenie, które może wiele nauczyć?
To by było świetne, gdyby, gdyby moja córka chciała sobie dorobić, zarobić na jakieś tam swoje, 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 no nie wiem, marzenia, żeby spełnić swoje marzenia, to nie miałabym nic przeciwko. Oczywiście skontrolowałabym, co to za praca. Ja ze swojej strony muszę jej zapewnić wszystko, takie mam zadanie. Natomiast e, to by było fajne, gdyby chciała, ponieważ e, praca mm, bardzo uczy pokory. E, docenia się wtedy każdą złotówkę, którą się zarobi. Wtedy już tak łatwo się tych pieniędzy nie wydaje, no bo wie, dziecko wie, jak dużo wysiłku trzeba włożyć w to, żeby te pieniążki zarobić. Także to by było świetne. Będę ją do tego namawiała. Oczywiście, yy, kurczę, ona fajnie śpiewa, może nawet będzie chciała <laughs> śpiewać. Zobaczymy, jak to będzie, ale na pewno nie pozwoliłabym jej, żeby śpiewała tak jak ja na weselach, ponieważ to była, to było duże wyzwanie dla mnie i niestety to były zarwane noce. I przez to robiłam sobie zaległości w szkole i dlatego nie było samych piątek. Były też truje, <laughs> niestety. I często byłam niewyspana. Także na to bym się nie zgodziła. Ale jeżeli podczas wakacji gdzieś, gdzieś mogłaby sobie wyjechać, to by było super.